Cześć, witajcie. W tym filmie opowiem Wam o wkładach piankowych do skrzynek, skrzyń narzędziowych, szuflad i tak dalej z pianki polietylenowej, czyli PE. Pianki namierzone na internecie, linki tam macie w opisie, jak będziecie chcieli do wszystkiego, co się tam będzie dało. I pianki występują w kolorze białym i takim ciemnym szarym, przynajmniej to źródło, gdzie ja znalazłem. I występują w grubościach 20, 30, 40, 50, chyba te dwie, 60 i 70. Czyli mamy od 20 do 70 zakres grubości. To jest wszystko połączone, to się nie da w żaden sposób rozdzielić, to jest na stałe sklejone w pełnej warstwie, te pianki. I teraz tak, jeżeli chcecie mieć warstwy rozdzielone, możecie wykorzystać kilka cienkich pianek albo różne grubości, żeby to tam dopasować sobie wysokością do danej skrzynki, pod narzędzia odpowiednie i tak dalej. Narzędzia ręczne raczej w cienkich piankach, tam do 30-40 mm bym powiedział. Narzędzia, elektronarzędzia, myślę, że od 40 już coś mniejszego można upychać, jakieś narzędzia, raczej 50, 60, 70 będziecie wykorzystywać. Format takiej pianki to jest 120 na 100 i to jest taki format. Jeszcze jedna się gdzieś jakoś tam, nie wiem, ostała, 30, nie wiem czemu nie wyciąłem z 30 nic. Jakoś tak wyszło. Nożyki, które używam, Stanley Olfa. Stanley ma wkład Stanleya, tylko że nowy, bo on wtedy bardzo fajnie tnie, a Olfa ma wkład Olfy, tylko że nowy, bo on fajnie tnie i wkład specyficzny, bo jest to wkład łamany pod kątem 30 stopni, bardzo ostro zakończony tak. W porównaniu ze Stanleyem, który ma standardowy wkład tak mniej więcej. Fajnie się tym wycina w kształty pod narzędzie. Jakiś tam pisaczek do odznaczenia tego może być taki cienki, dłuższy, może być jakiś tam zwykły. Musi być widoczny przede wszystkim na tym materiale. Niektóre nie były, więc też mówię, tam trzeba było sobie pomyśleć, żeby nie ciąć na ślepo, nie? Żeby to wyszło dobrze. I jeżeli odrysujecie kształt narzędzia, to tnijcie raczej wewnątrz, jeżeli chcecie na sztywno mieć to narzędzie, bo zdarza się tak, że jak tniecie za szeroko, pojawi się luz. Lepiej ciutkę ciaśniej to narzędzie, żeby było, bo wtedy ono zupełnie nie lata wewnątrz skrzynki, a o to nam chodzi, żeby te narzędzia nie latały. Dobra, myślę, że wszystko powiedziałem. Pokażę Wam teraz i opowiem o tych moich pomysłach na te inserty do środka skrzyni. Pierwszą skrzynią, którą chcę Wam omówić, jest skrzynka Bahco z narzędziami ręcznymi. Tutaj w większości tych szufladek wykonałem sobie takie wkłady piankowe. Pierwszy jest we wkładce górnej.
Jakieś tam kątowniki, narzędzia pomiarowe ogólnie. Kątownik ma zawsze jakąś linijkę, coś płaskiego. Pod to już nie wycinam, wycinam tylko pod sam ten uchwyt, ten element gruby kątownika, powiedzmy, nie? Tą podstawę. I pod spodem dzięki temu też mogę wrzucić jakieś inne narzędzia. I one są potem przykryte kątownikiem. Na płasko mniej więcej tak to wygląda, więc da się to fajnie zorganizować. Widzę, co jest, czego nie ma. Pokażę zaraz, którego narzędzia nie ma. Tutaj w tej skrzynce zostało na budowie, ale widać, to jest to do namierzenia w łatwy, szybki sposób. Od dołu sobie zaczniemy. Młotek, klucze. Tutaj nie ma nożyc. Nożyce jeszcze były do blachy, nie ma. Na przykładzie młotka Wam pokażę, jak ja to wycinam. Więc wycinam to w ten sposób, że mamy kształt, który jest odrysowany i wycięty. Wycięty raczej wewnątrz, chociaż tutaj jest wycięty po kresce, powiedzmy mniej więcej. Dobra, i ten kształt oceniam sobie mniej więcej wysokość narzędzia, jaką tam chcę uzyskać w tej piance. Tyle, ile tam potrzebuję na dół, tyle obcinam ten element, który wyciągnąłem, nie? Tutaj sobie obciąłem półtora centymetra zostawiłem. Czyli jak była czwórka, no to obciąłem 2,5 centymetra. Tamtą część wyrzucam, a to, co było u góry, wkładam na sam dół. I wtedy to wygląda jednakowo, no kreski zostają, wiadomo, ale wrzucam sobie narzędzie, jest ok. Śrubokręty. Insert na śrubokręty jest przecięty na kilka części. Całość trzyma szuflada. Tu, gdzie są rączki, to jest niższe, obcięte. I śrubokręty są po prostu w miejscach naciętych. Dwa nacięcia i wciśnięte w dół. To jest wszystko. Zero cudowania, zero kombinowania. Siedzą bardzo fajnie, nie? Nie latają w ogóle. To jest ciekawa szufladka, bo to są szczypce, jakieś drobne narzędzia. To wygląda ładnie. I tu są kształt narzędzia wycięty, ścieniony, tak jak mówiłem, cieńsza, centymetrowa pianka, wycinane chyba z dwójki. I narzędzie tu pasuje idealnie. Jak któregoś nie ma, to to widać, że go nie ma, nie? Zabezpieczone, nie obijają się, no i jest porządek. Organizery jako skrzynki narzędziowe teraz. Dzięki takim wkładom można fajnie zorganizować narzędzia, na przykład i akcesoria jakieś. Dla przykładu zszywacz i zszywki. Organizer i część z pianką, z insertem, z wkładem, który jest dedykowany pod dane narzędzie. Może to być oczywiście inaczej zorganizowane, inaczej ułożone, to jest no problem. Natomiast jest taka możliwość mieć to zorganizowane w jednej skrzynce. Gdyby tego nie było, no to on sobie tutaj będzie latał, będzie się tam obcierał, nie wiem, niszczył, hałasował, czaskał, obojętne, no nie? W tym przypadku bardzo stabilnie ułożone, zabezpieczone to narzędzie.
Narzędzia akumulatorowe. W tym przypadku organizer po raz kolejny jako skrzynia na narzędzia akumulatorowe. Tym razem 12 V. Tak to wygląda. Narzędzia umieszczone w środkowej części, tu są przegrody. Tu już wykorzystałem pudełko albo ładowarka bez pudełka. Nie robiłem na to wkładu piankowego. To był pierwszy na próbę wkład piankowy, dlatego jest taki mały zrobiony. To w ogóle gdzieś w kuchni wycinałem, jak to przyszło zaraz, bo już chciałem spróbować. Na pokrywie mam przyklejone dwa kawałki pianki na taśmie dwustronnej, takiej no też piance dwustronnej czarnej. Dzięki temu to się nie rusza. Te urządzenia tam sobie nie skaczą, nie wylatują mi z tych miejsc. Wycięte również, tu jest wieszaczek, on jest jeszcze głębiej niż cała wkrętarka, więc jest wycięte miejsce na wieszaczek i osobno miejsce na wkrętarkę. Akumulatory mam osobno. Nie staram się nie transportować, chyba że wiem, że to jest tam jakaś chwila, ale jak już później nie używam, to wyciągam akumulatory, daję albo do innej skrzynki z akumulatorami, która jeździ z resztą narzędzi, jak są duże akumulatory 36V. Te dwunastki pasują tylko do tych wkrętarek, więc one zostają tutaj, ale są nie włożone do, nie są włożone do urządzenia, naładowane, nie włożone, jakoś tak tego używam. Narzędzia, dalej wkrętarki 36V. Również dedykowane miejsce pod urządzenie. Na dole jest miejsce na wieszaczek. U góry uchwyty na bity są. Tutaj miałem te uchwyty na bity wcześniej w tym miejscu przy akumulatorze, ale się nie zamykało, więc przekręciłem je, przykleiłem je do obudowy. Jakieś bity można wrzucić, można też to warstwowo organizować, że wyciągacie element z bitami, powiedzmy jakieś tam opakowanie, a pod spodem jest jeszcze jakaś, nie wiem, końcówka, powiedzmy coś jest jeszcze wrzucone w tej kolejnej warstwie tam, nie? Da się tak to zorganizować. Tutaj też jest miejsce na akumulatory, ale najczęściej jak jedzie ta walizka, to jedzie więcej narzędzi, więc wtedy jedzie ładowarka i akumulatory osobno. Ale jest miejsce, można wziąć samą tą walizkę. To jest skrzynka, którą Wam chciałem pokazać też koniecznie, mimo tego, że to taki podobny temat elektronarzędzia, bo tu jest bardzo gruba pianka wykorzystana i ciężkie narzędzie, takie duże, ciężkie narzędzie. Piła bagnetowa nie miała swojego opakowania takiego, nie miała skrzynki, była w kartonie i też była bez ładowarki, bez tam jakichś innych akcesoriów, no nie? Więc wykonałem sobie taką skrzynkę. Ona tutaj zajmuje naprawdę całą grubość tej skrzynki, bo tu już nawet ten wkład piankowy jest częściowo wycięty do zera.
Miejsca na dwa akumulatory, miejsce na ładowarkę. Tutaj mam akurat miejsca na większe akumulatory, może być mniejszy, większy, bo takie dwa występują w systemie. Jest jakieś miejsce na jakieś tam ostrza, znaczy ostrza, brzeszczoty i zestaw brzeszczotów zwijany. Też mi to pasuje, bo nie zajmuje to dużo miejsca, jest to płaskie. Jestem w stanie to tutaj zawsze mieć przy sobie te akcesoria. Ostatnie skrzynie, które chcę Wam pokazać, to są skrzynki Hikoki Hit System, Sustainery, które dzisiaj wykonałem i wykonałem je na szlifierki kątowe i akcesoria. Już Wam pokażę, o co chodzi. Króciutko dokupiłem jeszcze jedną szlifierkę kątową, bo teraz płytkuję, wycinam. Jak wycinanki w płytkach, to wiadomo, tych szlifierek kilka trzeba mieć. Tam był insert z plastiku, nie wiem, gdzie on jest teraz, nie mam go tutaj. Wykonałem sobie customowy, dedykowany insert pod skrzynkę, pod dwie kątówki, bez jakichś akcesoriów specjalnych. Kątówki, klucze, uchwyty. Jeden uchwyt lata w skrzynce, bo już nie było miejsca, żeby go tam gdzieś zabezpieczyć, wyciąć go w tej piance. Drugi jest pod spodem. Szlifierki mogę schować tarczą, nie muszę tego rozbierać, ale bez akumulatorów. Nie chcę mieć akumulatorów w tej skrzynce. Przy szlifowaniu schodzi akumulatorów więcej, więc dobrze jest zabrać ich więcej, jakieś tam ładowarki i tak dalej. Mam drugą skrzynkę, która jest wyposażona tylko w akumulatory, ładowarki, więc taki system sobie obrałem przy tych narzędziach. Akcesoria do tego, to jest zestaw. Gościu ma w ogóle kątówkę w trzech skrzynkach. Ewenement. Dwie kątówki w sumie. Dobra, akcesoria. Tarcze. Tarcze wykonałem w ten sposób sobie insert na tarczę, że na dole jest pianka 4 cm i to jest przestrzeń tak naprawdę zmarnowana. Można by było ten insert mieć wyciągany i tam coś jeszcze schować, ale nie chcę. Chcę mieć to podniesione, żeby fajnie się usztywniło z pokrywą. No nie, ta pianka dociśnie, te tarcze coś tam się odzywają, te mniejsze, delikatnie przydzwonią, ale nie wylatują, nie latają tam wewnątrz w transporcie i tak dalej. Po zamknięciu to nie wyleci. Tutaj też nie wylatuje, sprawdzałem tam ten pędzelek. Mam tam pędzelek do czyszczenia i on tam czasami się delikatnie za luźno chyba wyciąłem na pędzelek. Ostatnia skrzynka w tym filmie i ostatnia skrzynka do kątóweczek to są korony na sucho. Kilka zestawów. Zestaw Karat, zestaw Nozar niebieski, czarny to jest zestaw Wolfcraft. Jedno narzędzie mam, które będzie testowane teraz, bo jeszcze nie było w zasadzie, to jest Tebo. Tebo walec z nasypem diamentowym. Mam też taki z Karata. Wyglądają bardzo podobnie. Będzie testowane, zobaczymy, jaka tam ewentualnie różnica. Walce są grubsze i cieńsze i walce są stożkowe. Tutaj pod koroną jeszcze tą największą wykonałem miejsca mniejszą koroną którąś i naciąłem to z boku nożykiem. Całkiem z boku przeciąłem nożykiem, wyciągnąłem te walce.
Mam miejsce na stożki do rozfrezowania otworu, do zmienienia tam delikatnie położenia otworu, jakby trzeba było coś rozszerzyć, rozfrezować. Przydają się takie rzeczy. To jest wykonane w ten sposób, że korona, którą chciałem umieścić w skrzynce, była nałożona na kątówę i był wywiercony otwór normalnie. Na najniższych obrotach. Wywiercone i ta korona tu pasuje na ciasno. Także super, świetny sposób, fajnie to pasuje. Wiertła, które były transportowane bez zabezpieczenia z innymi rzeczami stalowymi, wyglądają teraz tak, że ja bym za to nie dał 5 zł, a to są wiertła jeszcze nowe. Bardzo wartościowe narzędzia diamentowe. Pod wiertełka wiercę tylko wiertłem tam jakimś do drewna czy do stali, tylko że mniejszym rozmiarem i na wcisk wchodzi takie wiertełko, nie? Nie wiem, czemu te nozary tak mi się wyobdzierały masakrycznie. Były transportowane, po prostu wrzucone gdzieś w pudełko plastikowe i dlatego tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, w tym filmie to wszystko. Jeżeli macie pianki w skrzyniach, jeżeli macie wkłady customowe zrobione pod siebie, pod swoje narzędzia, dajcie znać pod filmem. Przekierowanie będzie link też na Facebooka, można wrzucić zdjęcia, możecie zadawać pytania. Linki wszystkie potrzebne będą w opisie. Zapraszam do pozostałych moich filmów i jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej!